Skoku w dal mężczyzn i dziesięcioboju oraz sto metrów mężczyzn. A teraz Karolina Bołdysz w ostatniej próbie. No i czy uda się poprawić szóstą pozycję naszej reprezentantki? Chyba nie, bo poniżej pięćdziesięciu pięciu metrów, ale to będzie tak, najlepszy wynik.
Ale to najlepszy wynik jej dzisiaj.
Popatrzmy, to jest jak dotąd pięćdziesiąt trzy trzydzieści jeden. No, a gdyby to było blisko pięćdziesięciu pięciu metrów, może wyprzedzi, no Lismania Munoz z Kuby ma pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt siedem.
No tu niewiele chyba zabraknie, bo było prawie pięćdziesiąt pięć metrów. Zadowoleni jesteśmy bardzo z postawy Karoliny Bołdysz. pięćdziesiąt cztery dziesięć.
pięćdziesiąt cztery, o dwa centymetry mniej od reprezentantki Kuby, która jednak będzie jeszcze rzucać, zwłaszcza ta, którą wyprzedziła Polka, czyli Ismaray Armentero, a Polka awansuje na piąte miejsce.
No tak, Karolina Bołdysz, Polonia Pasłęk, podopieczna trenera Borysewicza, który co pewien czas wynajduje jakąś świetną oszczepniczkę, chociaż miewał również w innych konkurencjach bardzo dobrych zawodników lub zawodniczki, a jego syn zdobył medal Mistrzostw Europy Młodzieżowych w Bydgoszczy w skoku wzwyż.